To jest to, co uwielbiam zawsze robić. Ale ty, siedemdziesiąt siedem euro. <laughs> Jak dla mnie uważam, że to za darmo tu przyjechaliśmy. Słuchajcie, jesteśmy w Rogoznicy, że przejdziemy się tutaj po tym, po mieście. A Iza, mamy czas, przecież mamy dom ze sobą. Stwierdziliśmy, że trochę dziwnie to wygląda, ale tu wiesz, to on dalej czuje się zobowiązany, że to nie on ci do <laughs> full service zapewnił. Tu znowu wracamy tą groblą. Tam woda miodzio po prostu. Całkiem fajna ta pizza, nie?
Tak, no.
Pewnie Magda Gessler powiedziałaby, że ciasto się trochę za bardzo ugina, ale... Dzień dobry, zastałem Jolkę. Słuchajcie, ono jest niemożliwe. Pierwsze zapyta się, na co mam ochotę. A później mówi kawa. Cześć, witajcie naszego następnego dnia. Właśnie się zbieramy z tego kempingu, jedziemy w stronę kempingu przy Trogirze. No dokonamy tylko chwileczkę tutaj e, oblucji w kamperze. Musimy wodę dolać, musimy usunąć kasetę. No, to co zwykle się robi. To jest to, co uwielbiam zawsze robić. Ach, tam jest chyba zamknięte. Lej, nie żałuj materiału! Lej! Ale gorąco. Od, odbija w drugą stronę. No. Zaraz pójdziemy do recepcji i zobaczymy. Powinni nas kasować za dwa dni. Zobaczymy, ile za dwa dni nas z kartą A C S I skasują. Słuchajcie, jeszcze na koniec właśnie pokażę. Tutaj wychodziliśmy na zewnątrz i szliśmy do Primošten. Jesteśmy teraz tutaj w tym miejscu, gdzie dokonaliśmy oblucji. I jedziemy z powrotem tutaj koło grilla. E, zakręcimy w kierunku recepcji. Tu jest też sklep. Tu jest jakaś restauracja, inaczej kafeteria, tu jest restauracja jeszcze. A wczoraj siedzieliśmy tutaj w tym beach barze, był też gym. I widzicie, tu macie cały czas dookoła plażę. I tędy szliśmy wczoraj do tej konoby e, u Iwana. No. I jedziemy to, jedziemy.
On the place.
No i tutaj niestety czekamy, bo się kolejeczka utworzyła. A zobaczymy, ile, ile poczekamy.
So three nights, two person with loyalty card, altogether is seventy-seven sixty.
Mhm. Three nights? It was two nights.
From thirteen, and you are leaving today.
Thirteen.
You arrived thirteen of June.
Idzie teraz, idziecie?
Na górę. Tam już jedziemy w górę.
I już, aha, czyli już wracacie w kierunek prosto?
No, dopiero dojeżdżamy do celu, nie?
No.
Dzisiaj.
E, my zaczęliśmy dopiero trzeci dzień zaczynamy.
No.
Jesteśmy, także.
Ja na kampery to ja mam też mam kampera swojego, tam z żoną to cały miesiąc w Hiszpanii byłem tutaj, zwiedziliśmy.
No, no. Wygoda, nie? No. No my na razie wypożyczamy, ale mam nadzieję, że, że w przyszłym roku, że w przyszłym roku kupimy.
Półtora jakby. To jest najlepszy, to jest najlepszy sposób. Najlepsza rzecz na świecie generalnie, od tamte, od momentu... O, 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 o.
No.
Izvolite, hvala.
No. Kiedy zaczęliście, to już jedziecie.
Cztery lata jeździmy tylko kamperem. I dziewczyny nie znają innego życia, tylko kampera pewnie, nie?
No właśnie, my to samo. <laughs> Powodzenia.
Jak tylko widzą kampera, to się trzęsą, nie?
No. Powodzenia, trzymaj się. Słuchaj, trzy noce wyszły.
No też my tak.
Słyszysz?
Co?
Trzy noce wyszły.
Trzy noce wyszły.
Ale ty, siedemdziesiąt siedem euro. To dwadzieścia sześć euro za dzień wyszło.
To nie jest dużo.
<laughs> Jak dla mnie uważam, że to za darmo tu przyjechaliśmy.
To my na olej to tyle.
Tak, my za, tam za jeden dzień tyle płaciliśmy.
No.
Ty, może ta karta, kurde, robi tyle.
Może ta karta. Jeszcze za psa nie zapłaciłeś.
Tak. E, słuchajcie, no autentycznie dla mnie jest to w porównaniu z tym, co było wcześniej, to jest taniej.
I to jest mega tanie. Bo co to jest dwadzieścia parę euro za...
Także to sto złotych, to my więcej płaciliśmy w Polsce.
Tak, no.
No dobra, jedziemy dalej.
Chłopaki też.
Tu taka grupa motocyklowa.
Polski.
Dobra, chodź. Siadamy.
Ty nie wiesz?
Co, na motorze wygodnie?
Mhm, że to są wygodne motory.
Ty, ja muszę normalnie ten rachunek jeszcze raz zobaczyć, bo aż mi się nie chce wierzyć, że może oni nam czegoś nie policzyli. Czekaj, nie. Eee, coś tam mamy zero.
Chowam twój dowód tutaj.
dwadzieścia dwa euro za dzień z tą kartą. I coś tam, coś tam z euro sześćdziesiąt. Coś tam, coś tam euro, bo to wszystko po chorwacku, więc ja nic nie rozumiem. To autentycznie. Za kampera. Ty, my płaci, zapłaciliśmy tylko za kampera, nie za jakieś osoby, patrz. Widzisz?
Za, za miejsce pewnie.
Tak, za miejsce tylko.
No.
Ja pierdzielę. Zobacz, bo tam wszystko, gdzie ty masz... Widzisz, jest, jesteś ty i za osobę jest zero.
Mhm.
U mnie też jest zero i tylko jest dwadzieścia dwa za, za dzień, za miejsce postojowe.
Nie no, mega.
I nawet prądu nam nie policzyli.
Co ty gadasz?
No nie ma nic, no mówię, tylko za miejsce postojowe.
Jedźmy już.
Spadamy stąd, <laughs> bo się jeszcze zorientują i trzeba będzie zapłacić trzy razy tyle. <laughs> Słuchajcie, mamy trzynaście kilometrów. Pojedziemy najpierw do miejscowości, już wam mówię, Rogoznica. A zobaczyłem po prostu fajne zdjęcia, więc po prostu tam jedziemy na, yy, na parking. Dokładnie trzynaście, nie, jest jedenaście kilometrów i trzynaście minut jazdy. No to w drogę.
Hop, siup.
Wiecie co, dziś jest niedziela, więc stwierdziłem, że może jak mamy kupić jakieś mleko i żeby nie nosić gdzieś tam z miasta, to po prostu idę teraz szybko do sklepu. Jest tutaj ribola jakaś. Jeżeli będzie otwarty. A, jest. Jest, bo to przecież jest ee, kemping. Przy okazji zobaczymy, czy jest dobrze zaopatrzone. A, od siódmej do czternastej trzydzieści, w, w, nie, w niedzielę od siódmej, no tak samo. A, dobrze zaopatrzony. Powiem wam, że nie będzie wam tu nic brakować. Co ja biorę dwa mleka. Oni nie mają tutaj trzy dwadzieścia, mają trzy dwa, przepraszam, mają dwa osiem. Wezmę takie łatwo otwieralne. I tyle. Jest to wszystko. Nie musicie się przejmować. Za krótko byłem, żeby stwierdzić, czy to są wysokie ceny, czy nie. Na pewno trzeba się nastawić, że są wyższe. Jest tutaj też obok bankomat, więc no w środku też sobie spokojnie wyciągniecie kasiorę. Eee, tutaj w tych beach barach niestety nie można płacić kartą. To jest typowe. No i tyle. Eee, za mleko zapłaciłem jedno euro dwa centy, więc w sumie nie wiem, po ile w Polsce jest. Chyba mniej więcej to samo. A my jedziemy. Ale słuchajcie, jest to super. Jest piękna pogoda. E, ładne, czyste ulice. Fajne apartamenty. Naprawdę, jakbyście chcieli tutaj przyjechać, jest naprawdę gdzie odpocząć. Słuchajcie, jesteśmy w Rogoźnicy. E, no i zobaczymy, czy warto tutaj przyjechać. O, tu jest chyba jakiś ten automat do opłat, wiesz? Zaraz zobaczę.
Milo.
Znalazłem na Park for Night, gdzie tutaj najlepiej stanąć. Powiem wam, no teraz są miejsca, jak widać, ale fu, jak to będzie w sezonie, to nie wiem. Słuchajcie, stwierdziliśmy z Izą, że przejdziemy się tutaj po tym, po mieście. A Iza, mamy czas, przecież mamy dom ze sobą. A co tam?
Mamy ten komfort.
No, o czekaj.
<laughs>
Patrz, wynajem motorówki na cały dzień. Mamy dwieście, dwieście euro. To może coś takiego skombinujemy. Może nie dzisiaj, a może ze Splitu, co?
Zobaczymy. No, w Splicie jest duży wybór.
Tak.
Taką wynajmiemy wtedy?
Tak, proszę. I słuchajcie, żarciki Izy. Taką oczywiście. Ta kosztuje dwadzieścia euro. Mówiłem ci. No. Także słuchajcie, luzik jest. My tu możemy właściwie siedzieć cały dzień. Nie? Mamy darmowe miejsce parkingowe. Uważaj, tylko z tyłu rowery jeżdżą. Mamy darmowe miejsce parkingowe, więc totalnie nigdzie nam się nie śpieszy.
Same wychodzimy.
Ale zobacz, ile wypożyczalni rower tych właśnie motorówek. Poczekaj. Możemy też skuter. Ale co to jakbyśmy wzięli jeszcze z Milo, no to musielibyśmy normalną motorówkę wziąć, nie?
Tak.
No. Najwyżej później coś wynajmiemy. Ale może to gdzieś w okolicach Splitu byłoby fajniej. Albo Trogiru może tam zobaczymy.
Milo.
Słuchajcie, jest tak pięknie, że mi się na serio... Po co mamy się ruszać gdzieś indziej? Co? Śpimy dzisiaj na parkingu w Rogoznicy? Ale już tutaj to już Iza nie jest taka szczęśliwa. Już taka, no, no może na parkingu, to może nie. Może, może w powrotnej drodze, to może tak, ale tutaj to nie. Nie ma tego, nie ma tego, nie ma tego. Nie wiem czego.
Toilet.
A. O, tam sobie po, te, po, tej, po tym nabrzeżu pójdziemy. Ale zobaczcie, ile to jest jachtów. I yy, przez te piętnaście, gdzie? jedenaście kilometrów, które zrobiliśmy, to takich marin to było kilka, nie? Takich wielkich marin po prostu. No. Tu z drugiej strony. No to byłoby po, gdzie popływać tą motorówką. Dlatego oni tu wynajmują, wiesz? To jak akwarium, a zobacz, to jest jeszcze opisane co i jak. No.
Milo, zobacz.
Zwariował.
A?
Milo! Tu, ryby. Milo! Zobacz.
Normalnie pirania. Ale czekaj, tu wiesz, pokazane było, że...
One uciekają od psa.
Tak, tak. Wiesz co? A tam było pokazane też yy, ośmiornica, ale ośmiornica to się mogła gdzieś schować.
Mogła ktoś ją wyjął.
Czy nie widać takich tych...
A w nocy pewnie podświetlone, nie?
Oczywiście. Właściwie widać tylko jeden rodzaj ryb. Nie no, przecież na pewno takich nie ma.
Nie. Może kiedyś bywały tu, no.
Chyba że, chyba, nie, wiesz co, chyba że to jest jakieś akwarium takie, gdzie po prostu ten pokazuje.
Czyli taka reklama.
No, tak. A zobacz, jak, patrz jak oni to kurde wszystko remontują. Patrz, no będzie mega na ten, na sezon, co?
Tak. O, jak nie wieje, to gorąco.
O.
Można się opalić.
Słuchajcie, ona znowu mówi, że można się opalić, a ona już jest zjarana, że wczoraj ledwie tam leżała.
Milo, żebyśmy...
Dwa dni, ja wczoraj to się chowałem już w cieniu, a ona tam siedziała jeszcze na słońcu cały dzień.
La, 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 la. Takie malutkie, mizerne te palmy.
Wiesz, to rosną dopiero. Słuchajcie, siedliśmy sobie na chwilkę w knajpce. Stwierdziliśmy, że trochę dziwnie to wygląda, ale tu obok yy, słychać normalnie mszę, bo to jest niedziela. I ty, to tak naprawdę to słychać tak, jakby to było w Polsce, nie? Identyczne, tylko się różni tym, że jest inny język, ale dosłownie śpiewają identycznie, nie?
Tak.
Oh, sorry.
No.
You know, it's okay for drink, but uh, we are not open like a kitchen.
Yeah, yeah, no problem.
That's yeah, because we are not open for half hour, hour.
Yes, yes, for us is no problem.
Okay, perfect.
Just give us two beers.
Yeah. Do you want anything else or just the beer? Uh, the gross or small one?
Gross. For, for now beer. So we put the table here.
Okay, no problem. Okay, no problem.
Thank you.
No i tak chcieliśmy wziąć te knajpę.
Dokładnie, ale no nie musisz go tam od razu, wiesz. To on dalej czuje się zobowiązany, że to nie on ci do <laughs> full service zapewnił, więc może być rabat. Nie wiem, żartuję oczywiście. Jak ci się podoba ta miejscowość?
Bardzo ładnie no, sympatycznie, kameralnie.
Nie? Na razie tak, na razie, słuchajcie, bardzo fajna knajpka tutaj.
Nie ma dużo ludzi w ogóle.
Siedzieliśmy sobie w niej przez
Godzinę.
jak nie więcej. Na samej tej promenadzie. Idziemy dalej. Jest godzina w sumie, nie wiem, dwunasta.
Dokładnie za pięć.
Więc yy, nie za wiele tej rzeczy jest otwarte. Zobaczę, po ile są lody.
Całkiem przyzwoita cena, dwa euro. Kurde no. Patrz, generalnie to tak nieraz narzekamy, że drogo, a kurde tutaj nie jest jakoś, nie wiem czy to jest, jakoś, ma, jakaś mam wrażenie.
No nie. No normalne. A ile, ile kosztowało piwo?
Akurat piwo kosztowało pięć euro.
A.
Nie jest to jakaś mega cena, ale też nie jest jakoś tam mega drogo jak na takie po prostu miejscowości. I po sześć kupowaliśmy. sześć gumka.
Czyli co mam zrobić? Podnieść?
No. Super, naprawdę. Jeszcze wam pokażę, jakie to są fajne latarnie. Nie jakaś tam lampa czy coś tam, tylko o. Takie ledówki. Na kiju jak kurde, jak tak o, wiesz. Ty, ale do żadnego domu nie podjedziesz samochodem, nie? <clears throat> Jak chcesz coś, nie wiem, przywieźć, rozładować, to nie ma szans. A, tu masz kościół. <clears throat> Do kościoła doszliśmy. Gdzieś tu w prawo odbiłem. Tak jak mówiłem, tutaj najlepsza część to jest ta promenada, to już dalej to już tak po prostu zwykłe mieszkania takie chorwackie.
Budyneczki, nie?
Które?
To w ogóle te mieszkania to takie powykręcone.
Te? Ale te?
Wszystkie po drodze.
Ty, że oni tak to... Że oni tak to wpakują, nie? Te wszystkie takie, takie dziurki, dziureczki i, i są te mieszkania. O, i doszliśmy do grobli. I znowu przy rybkach. Co, nie chce iść? W cieniu by postał. W cieniu by postał. Zobaczcie. Pies nam pada. Nie chce w ogóle iść. Milo, przecież nie jest tak gorąco. Serio? Co robimy? Tu znowu wracamy tą groblą. Tam czeka nasz kamper. Nie wiem ile to jest, trzysta czterysta metrów.
Ale same katamarany tam stoją. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć pod rząd. Później parę łodzi. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Trzynaście katamaranów. No. Tu fajna jest to taka zatoczka. To niby jest morze. Bo to jest pewnie jakaś tam wyspa czy coś. Ale ekstra, co? A jaka woda po prostu. Woda miodzio po prostu. Iza stwierdziła, że właśnie chce coś zjeść. Jakąś kanapeczkę.
Nie, ja bym chciała pizzę.
No to chodź jak chcesz na pizzę.
Tak?
Iza, no to zjemy normalnie.
To chodź.
No to chodź. Czyli niestety dzisiaj znowu pizza. Może następnym razem coś kupimy takiego regionalnego. To gdzie chcesz usiąść? Tam w środku czy tutaj na wietrze? Bo tutaj wiaterek jest. Hej.
Table.
Ja?
Everything is for you choosing.
Iza, może tutaj, bo to jest trochę wiaterek. O, i woda jest. Słuchajcie, generalnie capricciosa kosztuje mniej więcej wszędzie koło trzynastu euro, także to są takie ceny teraz. Margherita jedenaście. Całkiem fajna ta pizza, nie?
Tak, no. Tak mi się wydawało, że to będzie fajne.
Tak, idziesz i od razu wiesz, że w tej restauracji będzie fajnie, nie?
Mhm.
Ściemniasz.
Nie, bo tak mnie zachęciła właśnie Krzyś mi i mówię, kurde, ja bym zjadła to.
Tak? A. I ja miałem zjeść, słuchajcie, arbuza i wcinam pizzę. Pewnie Magda Gessler powiedziałaby, że ciasto się trochę za bardzo ugina, ale mi i tak pasuje. Słuchajcie, zapłaciliśmy tutaj siedemnaście i pół euro, z czego trzynaście kosztowała pizza. Bardzo dobra, naprawdę muszę polecić to miejsce. No i za tą butelkę wody zapłaciliśmy cztery i pół euro. Czy tanio, czy dużo za wodę, no to już sprawa dyskusyjna.
W ogóle kiedyś woda była taka tania, teraz woda wychodzi tak drogo.
No tak mi się... Nie, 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 nie. Nie to wychodzi... Nieraz się zastanawiam, jak to jest, że w restauracjach woda kosztuje tyle, co piwo.
No, no.
Tak? Czyli możesz wziąć sobie piwo albo wodę, a cena jest mniej więcej ta sama. I tyle tylko, że tutaj jest za litr tej wody zapłaciliśmy cztery i pół euro.
Mhm.
I powiem wam jeszcze, że yy, pizza dobra i wiaterek jest gratis. A chcesz zobaczyć tam do piekarni?
Chcesz coś kupić?
Nie wiem, może coś kupimy, jak myślisz?
Aha. Ty wiesz co? Taki slanac jest dobry. To jest taki słony paluch. A po ile on jest? dwadzieścia eurocentów. dwadzieścia eurocentów. Iza, to co? To wezmę z dwa. Nie? Y, slanac. Slanac dwa.
Još nešto?
A, a co, co to jest? To?
To je slanac sa sirom.
To jeszcze jeden. Jeden. Hmm?
Hoćete?
Ale co, co sobie przypomniał? Slanacu?
No tak.
A chcesz, bo ja mam jeszcze taki, to jest dwa takie z, z, zwykłe slanace i jeden z serem jest. To który byś chciała?
A ty który?
Ja chyba z serem. Podzielimy się na pół?
Dobrze.
Siadamy tu? Czy chcesz do samochodu pójść?
Znaczy wiesz, nie wiem jak pies, on coś tego słońca.
No to chodź, idziemy w takim razie. Zjemy sobie w kamperze.
W domku?
No, w naszym domku. Czy my stąd, czy my stąd pojedziemy za pół godziny, za godzinę, za osiem dni? Co to za różnica? Dzień dobry, zastałem Jolkę.
Nie. Iza.
Robimy pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Którą stronę? Zobacz.
Tą drugą.
Czy którą drugą? Tą bardziej spieczoną, czy tą mniej spieczoną?
Tam.
Spieczoną, dobra. Smak Chorwacji.
Mhm.
Nie?
Ale dobre to.
To się nazywa slanac. Yy, tylko my mamy tutaj takie paluchy. O. Takie paluchy. A to jest slanac yy, z serem.
Serem.
I też wiem, powiem wam, że jest dobry. Ja myślę, że one za, za długo to nie mogą leżeć, bo się po prostu są czerstwe.
Mhm.
Więc musimy to dzisiaj po prostu zjeść.
Proszę.
A bardzo dobre.
Aha.
Powiem wam na taką przekąskę.
Mm. Takie świeżutkie.
Ten palec kosztował siedemdziesiąt eurocentów. Łącznie zapłaciłem dwa siedemdziesiąt, czyli czekaj, czyli ten z serem dziewięćdziesiąt eurocentów. Pychota. Mamy pizzę zjedliśmy, nie? Pyszne. Mega ciasto. Fajnie taki lekko przypieczony serek tutaj. No zajebiste.
Mhm. Bardzo dobre.
Smaki Chorwacji. Słuchajcie, ona jest niemożliwa. Pierwsze zapyta się, na co mam ochotę. A później mówi kawa.
To po co pyta, skoro z góry wie, że kawa? Ale my, czekaj, ale my na gazie, no na gazie odpalimy sobie spokojnie. Ale spalimy, no ale czego nie?
Aha, bo przecież my nie mamy...
No, śpieszyć się?
Nie.
Dobra, to kawa.
Ale taka godzina, że można się kawę napić.
To kawa. Niestety stoimy na parkingu, więc zostało nam podgrzewanie gazem. Czasem się zaczynam zastanawiać, czy ten, to rozwiązanie z tymi, wiesz, bateriami takimi przenośnymi, <laughs> chociażby do zagotowania wody, czy to nie jest dobre rozwiązanie, nie?
No przydałoby się, bo niestety na tym gazie no trzeba czekać teraz.
Nie?
Tak?
Ale z drugiej strony, no, też w sumie nam się nie śpieszy. Ale mija już dobrych dziesięć minut, a to dalej nie ugotowane. Słuchajcie, taki mamy widok z sypialni. Ale czad. Nie?
Jest pięknie tutaj.
No. Kawka to będzie tutaj naprawdę przyjemnością. Proszę.
Dziękuję. Oła.
Przepraszam.
Oła.
Przepraszam. O. Smacznej kawusi. Ale cudownie. Przed nami teraz mega wyprawa. Udajemy się w kierunku Trogiru i zajmie nam to z pół godziny. To jest dwadzieścia sześć kilometrów. Słuchajcie, z widokiem mamy na ten, na startujące samoloty.
Już teraz takie, takie zadajesz to pytanie, że już nie wiem, w którą stronę mam walić. Ale w zasadzie to co się zmieniło od, od rana, bo tutaj jakby nic.
Pogoda też jest ważna, ale żeby po prostu właśnie taki klimat był. No teraz po prostu, teraz po prostu przyszliśmy na kolację, zresztą stwierdziliśmy, że fajnie byłoby też coś takiego miejscowego zjeść. Teraz zobaczcie.
No bo tak.
I pani powiedziała, że to jest dla dwóch osób. Tak wygląda Iza zastanawiająca się, co ja mam z lewej strony.
Ale bzdura.
Tu mamy mury miejskie.
Że nie ma tu za wiele jakoś tak co robić w tym Trogirze, jednak to jest malutkie.
Też. I, i każdy dostawał kapciuszki i wtedy wchodził normalnie na jacht, żeby zobaczyć, jak ten jacht po prostu wygląda.